RZG INTERWENCJE. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. RZG INTERWENCJE. W środy o 12:30 na 97,1 FM. Na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Piotr Kuśnierz.
Czas na program RZG INTERWENCJE. Kłaniają się Piotr Kuśnierz oraz Krzysztof Filmanowicz. Dziś jesteśmy w Zakładzie Gospodarki Komunalnej w Zielonej Górze. W Zielonej Górze rozpoczęła się akcja ZIMA. Czy kierowcy oraz piesi mogą czuć się spokojnie? Nasze miasto zostało podzielone na 4 rejony, jak co roku. Dziś na temat bezpieczeństwa, na temat przygotowań do akcji ZIMA, która właściwie już się rozpoczęła, porozmawiam z moimi gośćmi. A dzisiaj gośćmi programu RZG INTERWENCJE są Agnieszka Miszon, Zakład Gospodarki Komunalnej w Zielonej Górze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Eugeniusz Kubiś, instruktor nauki jazdy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Oraz Michał Szulc, Departament Zarządzania Drogami w Urzędzie Miasta Zielona Góra.
Dzień dobry, witam wszystkich.
I na początek od razu pytanie do pana Michała. Jak z tą rejonizacją wygląda sytuacja? Bo Zielona Góra jest podzielona na 4 rejony, jeśli chodzi o akcję ZIMA. I jakie firmy są odpowiedzialne za odśnieżanie dróg i chodników w ramach tej akcji?
Łącznie całą akcją ZIMA zajmuje się w naszym mieście 5 firm. Rejony mamy 4. 2 lata temu został wyodrębniony obszar deptaka. Osobne firmy zajmują się utrzymaniem na jezdniach i osobne na chodnikach. I jedną z tych firm jest właśnie nasza miejska spółka Zakład Gospodarki Komunalnej.
Jak to wygląda, jeśli chodzi o sprzęt? Bo tutaj jesteśmy w jednym z magazynów Zakładu Gospodarki Komunalnej. Widzimy dużo pojazdów, które mają pomóc naszym służbom właśnie w ramach akcji ZIMA. A ile takich pojazdów łącznie pojawi się na ulicach Zielonej Góry właśnie w trakcie trwania akcji ZIMA?
Łącznie całego sprzętu jest około 40. Każda firma ma narzuconą minimalną liczbę sprzętu, jaką musi w trakcie obowiązywania umowy zapewnić. Czyli mamy 40 jednostek sprzętowych, w tym jest 18 pługosolarek. Do samych chodników jest zaangażowane ponad 40 osób.
Ważne jest to, że oczywiście o to, żeby było czysto, dbają firmy m.in. Capri Byt, również Kaczmarek, ale przede wszystkim chyba Zakład Gospodarki Komunalnej, a mówię przede wszystkim dlatego, że Państwo odpowiadają za rejon wschodni, za utrzymanie chodników oraz jezdni w tym rejonie, ale też jest rejon centrum, gdzie są Państwo odpowiedzialni właśnie za chodniki. Proszę powiedzieć, jak będzie wyglądała praca i wygląda praca pracowników ZGK w ramach akcji ZIMA w tym roku?
Tak jak w zeszłym roku pełnimy 24-godzinne dyżury, więc nasi pracownicy cały czas są, cały czas monitorują, cały czas sprawdzają, jak ta prognoza pogody wygląda. Jeżeli tylko coś się dzieje, wiadomo, wsiadamy w samochody, jedziemy na nasz rejon i albo odśnieżamy, albo posypujemy. Do swojej dyspozycji mamy 6 pługosolarek, tych właśnie dużych samochodów, które tutaj Państwo mogą zobaczyć, ale oprócz tego też mamy takie Mniejsze samochody, mamy też ciągniki, żebyśmy mogli wywozić ten śnieg. Oczywiście o ile już spadnie ten zalegający śnieg, żeby go nie było na ulicach i na chodnikach. I też mamy nasze miejskie małe chodnikowe zamiatarki przystosowane właśnie do akcji zima, bo te temperatury, które teraz są, uniemożliwiają, aby właśnie te samochody po prostu czyściły ulice i chodniki, więc przystosowaliśmy je do akcji zima.
Dysponują Państwo taką specjalną prognozą pogody, zgadza się?
Czy to jest specjalna prognoza pogody? Myślę, że tak, jest to prognoza pogody, gdzie jest więcej danych, gdzie te dane dochodzą do nas szybciej, więc cały czas 24 godziny na dobę sprawdzamy, patrzymy, monitorujemy.
Pojazdy są
Jeśli jeszcze mogę, też mamy w mieście kamery w naszym rejonie zainstalowane i sprawdzamy, czy to, co widać na monitorach, to, co mamy z prognozy pogody, pokrywa się z tym stanem rzeczywistym, co jest akurat w mieście.
pełna elektronika, pełna nowoczesność, bo jeszcze pojazdy, z tego co wiem, mają też GPS w standardzie, zgadza się?
Ależ oczywiście, że tak, wszystkie nasze samochody, cała nasza flota tutaj ZGK ma już GPS w samochodach, żebyśmy wiedzieli, gdzie są, co robią i kiedy, o jakiej godzinie byli, bo też często dzwonią do nas mieszkańcy z interwencją. Mówią, że na przykład nie odebraliśmy im śmieci albo że naszego samochodu jeszcze nie było, jak mówimy o akcji zima, że chodnik nie był odśnieżony. I właśnie wtedy możemy bardzo łatwo to zweryfikować, sprawdzając na GPS-ie, czy ten samochód faktycznie tam był.
Jeśli chodzi o ten system zmian, pracownicy pracują na zmianach 24-godzinnych, są pod telefonem?
Tak, cały czas pod telefonem nasi pracownicy są na naszym Facebooku oraz na naszej stronie internetowej. Jest zamieszczona zresztą jak co roku mapka zimowego utrzymania dróg, więc jeżeli Państwo są zainteresowani, proszę wejść, proszę sobie ściągnąć, proszę zapisać w telefonie i są tam podane numery nie tylko do naszej firmy, nie tylko do naszej dyspozytorni, ale do wszystkich firm, które zajmują się zimowym utrzymaniem dróg.
Tak, wystarczy wejść na stronę internetową, oczywiście oficjalną Urzędu Miasta Zielona Góra, ale również można zajrzeć na Facebooka Zakładu Gospodarki Komunalnej. Mówiliśmy dużo o tym, co zrobić, jeśli już spadnie śnieg, tak? My możemy ze swojej strony oczywiście zadbać o to, żeby było czysto, żeby nie było tak dużo śniegu, jako Zielona Góra, jako włodarze, jako ZGK, ale to nie wszystko. Ważne jest to, aby kierowca, przede wszystkim jadący taką ulicą zaśnieżoną, włączył myślenie. Na co zwracać uwagę, jeśli jeździmy po miejskich drogach w tym trudnym okresie jesienno-zimowym? Eugeniusz Kubiś.
No przede wszystkim trzeba myśleć, że po zimie będzie wiosna i jeżeli chcemy z radością uczestniczyć <clears throat> w tym zjawisku, to po prostu właśnie tak jak pan powiedział, trzeba włączyć wyobraźnię i myślenie. Najtrudniejszy jest taki okres przejściowy, kiedy powiedzmy drogi z suchych robią się mokre, zaśnieżone, oblodzone i wtedy po prostu musimy ten pewien czas poświęcić na przystosowanie się, czyli ostrożniejszą jazdę, Najpierw myśleć, więcej myśleć, wyobrażać sobie, co tam może być, zachowywać większe odległości. Oczywiście już nie mówię o tak oczywistej sprawie, jak przystosowanie samochodu do tych warunków, a więc jednak opony zimowe się sprawdzają. Mówię to jako człowiek, który jeździł od 77 roku w każdych warunkach, każdego dnia, przeróżnymi samochodami i jednak te opony zimowe, nie ma co wydziwiać, pomagają.
A opony uniwersalne?
Sądzę, że tak, że no wiadomo, to wszystko to jest biznes, nie? Wiadomo, że się trochę zmieni biznes gumiarni i stąd różne mogą być opinie i tak dalej, ale po pierwsze, bardzo często warunki wręcz nie wymagają koniecznie opon zimowych. Da się żyć, da się jeździć i całkiem nieźle, bo takie są warunki, takie są zimy u nas. Ale na pewno o wiele lepiej jest być zabezpieczonym i mieć te opony zimowe, które są z miękkiego kauczuku i z miękkiej gumy i po prostu jednak lepiej się trzymają drogi i ta droga hamowania jest krótsza i tak dalej. Ale jak będą bardzo ciężkie warunki, to i tak trzeba na przykład łańcuchy założyć i tak dalej. Każdy może jeździć w każdych warunkach, to musi się stopniowo przystosowywać, wdrażać. Te warunki, które są w tej chwili, są, no, że tak powiem, no, zima, nie zima, to wszystko jest dla ludzi, dla bardzo przeciętnych kierowców, tylko jeden warunek, trzeba myśleć. Ostatnio wielu z nas pewnie widziało Lamborghini, gdzie tatuś rajdowiec uczył synka driftować i go zachęcał i tak dalej. No, kochani, im większe ryzyko podejmujemy, tym mamy większą pewność, że będzie kraksa. Z kolei im bardziej rozważnie, rozsądnie i nie odreagujemy swoich jakichś kompleksów, swojego przeświadczenia o naszej wielkości, doskonałości, a normalnie, rozsądnie jeździmy, chcemy doczekać wiosny, to po prostu jeżeli myślimy, przewidujemy, przystosowujemy się do tych warunków stopniowo, będzie dobrze. Każdy powinien próbować jeździć, nikt nie powinien bać się zimy jako takiej.
To jeszcze dwa słowa na temat gołoledzi, tak zwany czarny lód. Dlaczego jest tak niebezpieczna i jak ją rozpoznać?
Czarny lód to taka bezpośrednia warstwa lodu na asfalcie, czyli jedziemy, możemy mieć wrażenie, że no, droga jest po prostu, <clears throat> droga jest przyczepna i tak dalej. Nagle tak samo czarno wygląda, ale nagle samochód zaczyna tańczyć, uciekać i tak dalej. No, takie zjawiska zdarzają się często, jeżeli gdzieś tam mamy w pobliżu cieki wodne, takie po prostu jakieś takie wilgotniejsze miejsca. Często drogowcy ustawiają tam przed tym śnieżynki, znaki z taką śnieżynką, żeby ostrzec, że może być bardziej ślisko. Po prostu no, nie wolno w takich pogorszonych warunkach, tak samo jak w nocy, gdzie jedziemy przez las, nie możemy jechać na full, bo nikogo nie ma i tak dalej, bo może być dzik, sarna, jeleń. Tak samo jak jeździmy w takich pogorszonych warunkach klimatycznych, pogodowych, to musimy się liczyć z tym, że nagle ten czarny odcinek drogi może się zamienić w rozpęd do śmierci.
Że wlecimy na drzewo, do rowu, że zginiemy i tak dalej.
Wpadamy w poślizg, co dalej?
Wpadamy w poślizg. Jeżeli potrafimy się szybko modlić, to bardzo szybko można krótką modlitwę zmówić. To jest najpewniejsze. Można próbować walczyć. W ostateczności można po prostu, przepraszam, ale brutalnie walnąć po hamulcach. To wbrew pozorom nie jest prawdą, że to zawsze musi się źle skończyć, bo to może jednak nas zatrzymać, spowolnić prędkość, zanim w cokolwiek uderzymy i tak dalej. Oczywiście można próbować kontrolować, zależy od tego, czy to będzie poślizg tylnych kół, czy przednich, podsterowny, nadsterowny. Można oczywiście walczyć kierownicą, można gwałtownie depnąć, ale krótkie takie depnięcie, żeby spowolnić, wtedy możemy odzyskać panowanie nad kierownicą. Takie różne rzeczy możemy robić. I tutaj, i to nie jest w ogóle kryptoreklama, to są moje własne doświadczenia. Trzykrotnie organizowałem szkolenia dla instruktorów w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego, ale w Tomaszowie, w zakładzie...
W Ośrodku Doskonalenia Techniki Jazdy.
Tak, Ośrodku Doskonalenia Techniki Jazdy. I tam naprawdę można się przekonać, bo są i takie śliskie po prostu warunki, gdzie można się przekonać, co się dzieje z samochodem przy różnych prędkościach, jaka jest droga hamowania, ale jest też taki szarpak, który może przekonać, co się dzieje, jak możemy zareagować, gdy właśnie tył gwałtownie nam ucieknie i tak dalej. Ja uczestniczyłem w tym i koledzy co najmniej trzykrotnie i zapewniam, że jest to przydatne, ale nie na zasadzie, że się tam nauczymy, jak tam wspaniale wychodzić z poślizgów i tak dalej, tylko po prostu się zorientujemy troszeczkę, jak powinniśmy wyczuwać nasz samochód właśnie w takich warunkach, przy mniejszej prędkości, gdzie nie ma ruchu, trochę depnąć, przyhamować, ale to mówię, bezpiecznie musi być, nie może być bardzo mała prędkość, żadnego ruchu drogowego gdzieś tam na boku i tak dalej. Możemy po prostu trochę lepiej zrozumieć fizykę związaną z samochodem, z przyczepnością, z masami i tak dalej.
Musimy już kończyć, panie Eugeniuszu. Dziękuję bardzo Państwu za poświęcony czas. Jak Państwo słyszeli, dziś rozmawialiśmy o tym, jak nasze służby są przygotowane do akcji ZIMA, zarówno pod kątem Zakładu Gospodarki Komunalnej, miasta, ale również firm zewnętrznych, które będą dbać o to, aby nasze ulice i chodniki były przejezdne, były bezpieczne, ale przede wszystkim pamiętajmy o tym, aby włączyć myślenie, jeśli jesteśmy kierowcami i jeździć po prostu bezpiecznie. Za dziś, za wspólnie spędzony czas dziękuję Piotr Kuśnierz i Krzysztof Filmanowicz za kamerą.
RZG INTERWENCJE. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. RZG INTERWENCJE. W środy o 12:30 na 97,1 FM. Na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Piotr Kuśnierz.